Zaczynamy od otwarcia głowicy. Naciskam tutaj i przekręcam zgodnie z oznaczeniem. Pokrywa schodzi bez oporu. Warto uważać, żeby nie zgubić sprężyny ani podkładki. One też zaraz wrócą na miejsce. Teraz żyłka. Ucinam około 3 metrów. Składam ją na pół i łapię środek. Ten środek wprowadzam w szczelinę bębna. Zwróć uwagę na kierunek nawijania. Jest oznaczony strzałką. Nawijamy równo, osobno każdą stronę, prowadząc żyłkę w swoim torze. Jeśli będą się krzyżować, głowica może się zacinać. Końcówki blokuję w rowkach. To ważne, żeby żyłka się nie cofnęła podczas składania. Teraz przeciągam końcówki przez otwory w pokrywie. Wkładam sprężynę i podkładkę i zamykam całość. Dociskam, aż wskoczy na miejsce. Na koniec sprawdzam. Żyłka powinna się wysuwać płynnie. I gotowe. Głowica może wracać do pracy.